Hej, cześć, siemanko wszystkim, ja jestem Mattyniu, witam w kolejnym i prawdopodobnie ostatnim odcinku z gry Tasty Planet. Lecimy teraz chyba w kosmos, no to już nic nam tutaj nie zostało. Patrzcie, tutaj jest taka miniatureczka kosmosu, tutaj było wszystko, co przeszliśmy, więc teraz powinien być kosmos. Snack to the future. Zobaczymy, o co w tym chodzi. <gasps> Mamy filmik, coś tam, jakieś kurde kosmity. A my nie będziemy jeść kosmosu może. Może przynajmniej nie teraz. Teraz jak jesteśmy w jakimś... <gasps> Jesteśmy nanometrami teraz. Kurde, jesteśmy tacy mikroskopijni. Ale dżondra. Nie spodziewałem się tego. Nie spodziewałem się tego. Dobra. Myślałem, że będziemy od razu tacy duzi, że rzucimy się na kosmos. No ale tak też może być. To pewnie będzie polegało właśnie na tym, że na początku jesteśmy tacy malutcy, a potem coraz to więksi, coraz to więksi i na końcu zjemy planetę. To byłoby śmieszne. Ja bym się śmiał tak, <laughs> haha, tak bym się głośno śmiał. Dobra, jemy jakieś tutaj plemniczki, bakterie. I tutaj co to jest? Też jakaś bakteryjka, okej. One się ruszają, nawet mają oczy. No to faktycznie one są małe. Tutaj jaja, jak berety. Już mamy mikrometry. Kurde, zobaczymy. Są nanometry, mikrometry. Widzicie, będziemy się uczyć tutaj. Nie dość, że się <laughs> świetnie bawimy, to jeszcze się uczymy o rozmiarach. No Jezu, wpadłem w jakąś tutaj glizdę. No, która też pewnie jest bakterią. Ale jestem zbyt mały, żeby to sprawdzić. Na razie muszę się tymi malucieńkimi 1,9 mikrometrowymi bakteryjkami. Dobra, pyk, pyk, pyk. Mogę już te gówniaki większe jeść? O, dobra, mogę. Chodź tutaj. To też jest bakteria. Spoko. Ale jak ona jest duża. Co to jest? Co to tam latało? Jakiś nietoperz taki bakteryjny. Tak go nazwiemy, nietoperz bakteryjny. Przynajmniej tak na pierwszy rzut oka wyglądał. Zaraz jak go zobaczę, to się walnę. Nietoperz. Ja pierdolę, na serio nazwałem to nietoperzem. Mati, ty się lecz na głowę. To jest jakiś robocik. O Jezu, uderzył mnie ten robocik. Frajer chce się tłuc ze mną, zdecydowanie. Nie dam mu tutaj tej przewagi. Nie, myślałem, że on będzie mi sprzątał te bakteryjki sprzed nosa, ale jednak nie. Jednak nie. Zobaczymy, czy takie kozaki będą jak urosnę. Nie wydaje mi się. Już trochę, już mam 7 mikrometrów. Nie wiem, ile to jest, potem są co? Potem są może milimetry. Nie znam się. Niestety się na tych rozmiarach nie znam. Ale no, okaże się najprawdopodobniej, bo to jest coś bardzo ciekawego. Okej, mogę iść te roboty. Nanoboty to są. Kurde, nanoboty aktywacja. Co tu się dzieje? Gdzie ja w ogóle jestem? W jakiejś probówce. No, niezłe jaja. Niezłe jaja. Ja się tego nie spodziewałem. Tak jak mówiłem, myślałem, że to będą takie lightowe kosmosy teraz, a tu nie. Nic bardziej mylnego.
Chyba się w tym levelu nie dowiemy tych rzeczy. Chciałem zrobić już taki końcowy odcinek, ale to już trwa 3 minuty, więc wątpię, że to będzie końcowy odcinek, bo zostało 10 plansz. O, tutaj jakaś polen. Co to jest polen? Nie mam pojęcia, co to jest. Jakaś komóreczka. No idea. What is this? Dobra, mogę normalnie nagrywać film po angielsku, tak szprecham tutaj świetnie. To jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. Jezus, bez skitu. Ja tutaj rosnę. Od takiej mikroskopijnej będę w stanie zjeść planety. No ja się już doczekać nie mogę. Normalnie życie nowe powstanie na mnie. Będę tak ogromny. Tak ogromny. No czy wy sobie to wyobrażacie? Ja nie bardzo. Ciekawostka, no bardzo ciekawostka. Co to jest następne? <gasps> Czekaj, co tam było? Polen? Może to chodziło o jakieś pierwiastki, no bo jest coś takiego. Teraz sobie tak skminiłem. Polon. Polon jest. Rad Polon. To od Kiri. No ciekawe, czy to jest to, czy po prostu jestem jakiś powalony i sobie tak wywnioskowałem z dupy totalnie. No nie no, z dupy, na pewno to jest z dupy. Ale już się nie chcę kompromitować. Tak, dobra, nie było tematu, <laughs> zupełnie nie było tematu. Dobra, już mam 240 mikrometrów, więc zaraz się dowiemy, co jest po mikrometrach. I tu milimetry raczej nie będą, bo nadal jem jakieś kurde komóreczki tutaj. Ale kurde, jestem w jakiejś rzece. To cały czas jakaś woda jest, no niesamowite. Muszę pograć jedną ręką teraz. O, co to jest? Ameba! <gasps> Ty amebo umysłowa. To niektórzy moi widzowie, kappa! Żartuję oczywiście. Jesteście super i mądrzy. Ech. Przynajmniej część z was. Jezu, jestem okropny, nie powinienem takich rzeczy mówić na wizji. 612. Okej, zjem to. Ale mało ich zostało. A ten kamyczek będę mógł zjeść? Nie, jestem za mały na niego, zdecydowanie. Jam, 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 jam. Chyba nawet brązowego medalu nie dostałem, coś tak czuję. Tak, coś tylko czuję. I co, do 800 mam dojść? Czy do ilu? Może teraz ten kamień mogę. Opa, o, już mogłem. O, srebro nawet się udało. Patrzcie, czyli jakoś całkiem sprawnie mi to poszło. I to... O Jezu, nie, to zdecydowanie. Zdecydowanie nie pyknie nagrać z tego ostatniego odcinku, bo ten może trwać nawet 7:20. Ciekawe. Od mrówek było napisane od mrówek do czołgu. Więc nieźle. Co ja teraz jem wodę? Boże, ta nasza bakteryjka to się wszystkim potrafi najeść. Sprytna bestia. Yummy. Kurde. <gasps> Co? Strzela do mnie laserami! Posrało ją. Tak hardo. Podchodzi do ciebie mrówka i strzela do ciebie z laserów. No i co ty chcesz powiedzieć w takiej sytuacji? No, argumenty się kończą wtedy, no. Jak mrówka do ciebie zaczyna strzelać laserami. Oddawaj mnie tą wodę, ziomek. Nie strzelaj do mnie. Ja cię kręcę, agresywne mrówki. Zombie.
No nikt się tego nie spodziewał. Nikt na całym świecie. Co, tutaj jakieś schematy bojowe mają? Karta pamięci jakaś tutaj, karta SIM może bardziej. I strzelające mrówki. Nic mnie już nie zdziwi. Nic. Kompletnie. Dobra, tutaj sporo jedzonka jest, że tak to nazwę, tych kamyczków. Okej, pyk. Te duże kropelki zjemy. O, tych małych to się nawet nie opłaca ruszać. Co, czekajcie, bo ja mogę jeść już te mrówki. Ja się skupiłem na jakichś kamieniach. Pyk. O, tutaj kamyk. Chodź tu mrówko. Chodź tu mrówko. I co, będziemy jeść czołgi? Będziemy jeść potem czołgi? No ja jestem pod wrażeniem. Nie, to nie to słowo. O Jezu, aż się odbiło mi. To było niekulturalne. Jestem ciekawy tego, co się tutaj będzie działo. No i gdzie są jakieś mrówki? O, już mam 1 centymetr w ogóle. No dobra, jakoś to ten czas leci strasznie. Tutaj na schematach bojowych się mrówki rozsiadły. Jakieś baterie dziwne. Strzelają do mnie. Retardy. Pyk, te kamienie wszystkie zjemy, bo za nie jest bardzo dużo rzeczy. Znaczy bardzo dużo masy. Pyk, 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 pyk. Zaraz będę kartę SIM wpierdzielał. Się dowiem, czy to są karty SIM. Czy nie. Już chyba teraz mogę, ok? Credit chip. A, to jest jakiś credit chip. Nie wiem, co to jest w ogóle. A to? Solar panel solarowy. Solarny. Solarny? Się tak mówi w ogóle? Jakiś panel, dobra. Panel słoneczny, jestem najebany, dobra. Never mind. No szczurów z laserami to też się nie spodziewałem. Zdecydowanie. Co to za świat, gdzie te panele słoneczne tutaj wszędzie leżą? Co to jest za jakiś laser? Co ja tutaj jem? Jestem chyba... No tak, jestem w przyszłości, to wiem z tego obrazkowego przerywnika. No ale I didn't expect that, to be honest with you guys. Widzicie, jak szprecham po angielsku? Nikt się tego nie spodziewał. Dobra, chodźcie szczuręcy. Takie kozaki przed chwilą były. Co to jest w ogóle taki robot, który sprząta? No nie. Auć. Ty leszczu. Jakieś mózgi. One też mi zadają obrażenia. Wy, ty, fy. Chodź tutaj, szczurze. Ty szczurze zawszony. Wszo zawszona. Pyk, pyk, pyk. Jeszcze tych laserów nie mogę. Ale no, szczurków mi brakuje tutaj. O, tutaj są dwa, dobra, zajebioza. O, kolejne. Ale nie wiem, ile ten laser w sumie mi odbiera. Odbiera, bo nie spojrzałem. Dobra, bierzemy to. Bo to na pewno nam da więcej niż szczurki. Kurde, 18 centymetrów. To już trochę sporo. To już trochę sporo jest. Auć, ty gnoju. Dobra, pyk. Jakieś kosmity!
Ja cię kręcę. Co to w ogóle jest? Gdzie ja się znalazłem? Masakracja jakaś. I to są kobiety też i mężczyźni? Nie wyglądają za bardzo. O, mogę już ich jeść. Co? To są deskorolki! WTF! No niemożliwe, no. Humanoid to jest jeszcze na dodatek. Ludzie ci zamiast napiszą human, to jest humanoid. Jezus. Dobra. Nie wiem, ile tego potrzeba będzie jeszcze zjeść. Już mam 70 centymetrów. I to jeszcze nie koniec. Czyli będę jadł jednak te czołgi. Zdecydowanie będę jadł czołgi. No bez kitu, to mi przypomina trochę Dragon Balla, te pierwsze odcinki. Nie wiem czemu. Czy ja mogę te latarnie jeść? Nie! Fucking maken. Dobra, musimy jeść tych ludzi jeszcze. Póki nie urosnę bardziej, żeby wpierdzielać drzewa. Mam metr dopiero. Oni wszyscy na deskorolkach. <gasps> Czołg! Ja cię kręcę, bez kitu nie kłamali. Okej. Drzewo mi zabrał sprzed nosa, ziomek. Dobra, muszę uważać, bo on mi zjada drzewa. I przecież to jeszcze się okaże, że nie przejdę tego levela. Bo on może mi wszystko zniszczyć. Dobra. Nie ma wystarczającej ilości drzew tutaj. Wielkości raczej. Niewiarygodne. O tutaj ile tego jest, tych desek. Spoko, spoko. Okidoki. Dobra, dobra. To mi teraz dało boosta. Zdecydowanie tak. Jak będę mógł jeść samochody, to będzie zajebioza w ogóle. Odejdź ode mnie, ty. No nie. Jak ja mam tam wejść? Co? No to nieźle. Dobra, te drzewo, te drzewo. Te i to. Dobra, zaraz będę mógł jeść wszystkie. 2 metry mam, zajebiście. Okej, mogę już wszystkie drzewa jeść. Samochody też. Zajebiście. No, czołgu, zobaczymy, czy będziesz takim kozaczkiem za jakieś 20 sekund. O kurde, on nie jest sam. On jest z ekipą, przyszedł tutaj. Dobra, Eldo. Przyszedłem was wpierdzielić tutaj te czołgi wszystkie. To jest przyszłość. Ta przyszłość jest już skończona. Już nie macie przyszłości. Tak wam powiem tylko. Jakieś tutaj, kurde, dziwne statki kosmiczne. Jakieś stadiony piłkarskie. Co tu się w ogóle odpierdziela? Co tu się dzieje? Jami. Okej, mogę już jeść te duże rzeczy. Ale nie wiem, czy się nie opłaca bardziej jeść tych małych w większej ilości. O Jezus Maria. Te levele są już naprawdę super. Podobają mi się takie długie. Nie wiem, ile się teraz zejdzie z tym wszystkim. Myślałem, o, jeden odcinek będzie. A tu nic bardziej mylnego. Zaraz chyba kończę level. Łopa, i co? Brąz, udało się jednak. Zjedliśmy łącznie 1300 rzeczy. O Jezus Maria. I ten następny level trwa... A, ten już trwa tylko 2 minutki.
Więc kilka leveli zrobimy, więc czuję, że będą to dwa odcinki jeszcze jednak. Dwa odcinki, ja myślałem, że będzie mniej. O Jezu, tutaj będą szczury strzelające we mnie laserami, ty no. To jest już jakaś patologia, no. Auć. Co śmieciu, teraz lepiej uciekaj, bo już mogę cię zjeść. Raz, dwa, trzy. Pyk, pyk, pyk. Chodźcie tutaj do mnie, grubaski, słodkie. Nie strzelaj, no. Ciekawe, czy mogą mnie skurczyć. W sensie, jeżeli teraz bym parę razy od nich dostał, to czy byłaby jakiś limit, do którego może mi spaść moja wielkość, czy będę mógł się skurczyć? No może kiedyś sobie to sprawdzę. I nagram top 10 faktów, ciekawostek na temat Tasty Planet. Kappa, Boże, te lasery są jedne większe, drugie mniejsze, ale chyba wszystkie mi tyle samo zabierają wielkości. Tych szczurków to jest już coraz mniej, a tych kotów to ja jeść jeszcze nie mogę. Dobra, świetne tutaj uniki. Wow, wow. Tego kota już jestem blisko. Może zjem jeszcze parę, jeszcze ze trzy. Ty, ten szczur zabił kota! No tak, bo to się nazywa Rats versus Cats. Ciekawe, czemu w tej grze nie ma psów. To jest ciekawe, nie? Bo twórcy lubią psy, a wiedzą, że koty są bez serca i bez duszy. W ogóle tylko czekają na moment, kiedy ich właściciel nie patrzy, to wtedy plują im do kawy, do masła, na spodnie sikają, do butów i w ogóle. Ja osobiście nie jestem fanem kotów, ale jak ktoś lubi, to rozumiem. Ale no takie małe kociaki są jeszcze spoko, ale dlaczego on zniknął? Zabiłeś mi kota, ziom. Jak jeszcze są takie małe, słodkie kociaki, to są okej, ale te duże. Jeszcze, kurde, chcesz pogłaskać takiego kota, on robi ci no i lipa jest. Brąz, super, super, super trooper. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli przydałoby się jeszcze w tym odcinku dwie mapki zrobić. O, to Treforts. To zdecydowanie się powinno udać. Co? Aha, dobra, ja muszę ograć tego typeczka. Muszę zjeść te wszystkie deskorolki i go przyciągnąć teraz na następną tutaj zabawę. No strzelaj albo coś. Chodź tu, ziomek. Rozwalaj to. No wjeżdżaj w to. Okej. Ciekawe, ciekawy level. Tylko muszę go jakoś teraz ominąć. No nie wiem, czy to się opłaca w sumie. Taką dłuższą metę. Jeszcze muszę uważać, żeby on nie zrobił zbyt dużej krzywdy. Bo jak mi zniszczy potem zbyt dużo drzew, to ja nie będę mógł ich zjeść. No niszcz to, typie. Dobra, zrobię takie kółko teraz.
Trudne to, bo on mi jeszcze tutaj niszczy te deskorolki. Chodź, no jeszcze troszkę, jeszcze troszkę mi tutaj zniszcz. No zniszcz to. Niszcz to, gnoju. Mówię do ciebie. Dobra, i teraz taki dribbling, tutaj, że tak powiem. I co, to w 40 sekund można zrobić? Chyba kogoś dupa boli. No dawaj. Typek. Tutaj jeszcze jestem. Ciężki ten level. No gdzie on jest? No ty masz raka jakiegoś typie, no. Bo że tutaj jest jakieś tajne przejście. Nie no. Nie ma tajnego przejścia. Ten level jest trudny po prostu i tyle. Dla mądrych ludzi. Szybko ogarnąłem na szczęście. No nie strzelaj no do Polaka tutaj. Ostatnia możliwość tutaj jest chyba. Ostatnia możliwość. Jeżeli to nie pyknie, jeżeli przez to nie będę w stanie teraz zjeść tych drzewek, chociaż niektórych, to już jest chyba pograne. Zobaczymy. Wow, ten level jest naprawdę trudny. Ale czemu mi się nie uda? O, są takie drzewka, dobra. Jest, udało się. Jednak jest dobrze. Jednak jest dobrze. 40 sekund to jest raczej nie do przejścia. Nie wiem, jak to można zrobić. No ale faktycznie, jeżeli jest napisane tutaj od 40 sekund, a ja minutę dłużej mi to zajęło. No nieźle. No nieźle powiem. Machine laser, okej. Co to za dźwięki? Najebane te koty są jak nic. Najebane jak nic. Widzieliście, jaka wiązka na mnie poszła? Jaki hejt? To ja w komentarzach pod filmami mam mniej hejtu niż te koty na mnie tutaj wylały. Pojebane one są jakieś. Zaraz będę większy, to zobaczymy, czy takie koty z was będą kappa. Wow, wszystko omijam. Oj, teraz dostałem. Pyk. O, oj, nie udało się tego driblingu powtórzyć. Pyk, pyk, pyk. Te koty są jakieś powalone na łeb. Uważajcie na nie. Dobra, pyk, pyk, pyk. Raz, dwa, trzy. Nie, nie opłaca mi się już tych listków jeść. Bo na koty jestem jeszcze za mały, że tak powiem. <laughs> Nie dojrzałem, żeby mieć kota. No nie. Nie uda mi się ich pocisnąć. O, dobra, elo. Ui. Już nie są takimi twardzielami nagle. Miau. Skurczybyku. Miau, miau. No. Przeszedłem. I mamy brąz. Mamy brąz. Jest w porządku. Może jednak nie uda się. Chociaż może jakby one były takie krótkie, to bym nawet mógł przerwać to. Znaczy tfu. Jakoś pomontować, żeby ten odcinek trwał te 20 minut. Bo nie chcę na siłę wciskać. Nie, chyba już nagram to do końca. Jeszcze zobaczę, jaka długość będzie tamtych kolejnych mapek. Bo jak będą po minutkę, to bez problemu mogę to nagrać. No problemu, amigo. Dobra. Zaraz czołgi. Oj, będę zjadał i już będzie zajebioza.
Pyk, pyk. No ten level jest w miarę prosty, muszę powiedzieć. No, tutaj te samochody. Jakieś budyneczki. Jeszcze czołgów nie mogę, więc muszę uważać. Nadal nie mogę. Nie no. Już coraz mniej samochodów zostało i drzew. Bez kitu już nie zostało mi tutaj za dużo rzeczy do jedzenia. A dobra, tutaj są. Pyk. Teraz? Nie. Teraz? Nie. Co ja mam? Te czołgi? Jak to tak szybko, no? Myślałem, że mi lepiej pójdzie. Okej, dobra. Już jesteśmy tutaj. Ubram. Pukam wręcz już do środka. Dzień dobry, ja chciałem skończyć level. Się udało nawet. Auć. Nie wiem, ile one mi zabierają w sumie. Mam teraz 5 metrów? To nie są czołgi, to są jakieś robociki. A nie no, w sumie 5 metrów mam, no to faktycznie może to być czołg. Jakoś tak nie pomyślałem. Dziwnie, dziwnie jakoś to widziałem w swojej głowie, że czołg musi mieć 20 metrów. Jestem jakiś posrany, no. Never mind, ludzie, never mind, wybaczcie, no. Czasami się zdarza, że nie myślę. Opa. I co mamy? Srebro, zajebioza. I jeszcze 4 mapki. Nie, tutaj jest już w sumie dobra. Te 4 mapki chyba sobie zostawimy na następny odcinek, żeby on nie trwał 2 minut. A więc ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli się podobał, to zostawcie łapkę w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie kanał. Boom! Trzymajcie się. Cześć!